Tym razem nie Nergal, ale inna znana męczybuła ze świata metalu, czyli Dave Mustaine. Jednak wyjątkowo odpuścił sobie Metallikę, a wypowiedział się na temat byłych muzyków Megadeth przy okazji obgadywania niedawnego występu z Martym Friedmanem na jednej scenie. Ten koncert wywołał u mnie wiele emocji z tamtych dni. Czułem się jak za starych, dobrych czasów. Marty wyrobił sobie całkiem niezłą markę od tamtego czasu. Spośród wszystkich byłych członków Megadeth wydaje mi się, że Marty jako jedyny coś osiągnął. Oczywiście bez urazy dla innych, takie są po prostu fakty. Wystarczy spojrzeć na sprzedaż i inne rzeczy tego typu. Marty jako jedyny zrobił coś znaczącego. Miło było zobaczyć go w jego świecie. A kiedy wszedł znowu do Megadeth, to był bardzo sugestywny w niektórych sprawach. Sprawił, że koncert był naprawdę płynny. Dodatkowo przejrzał kilka razy wszystkie piosenki, które graliśmy tego wieczoru, żeby się upewnić, że na pewno wszystko będzie zajebiście. A potem oczywiście wyszedł na scenę i zahipnotyzował wszystkich, włącznie ze mną. No cóż, wiele osób może mu zarzucić, że znowu opowiada kocopoły, bądź w mało elegancki sposób może z nim się po prostu nie zgadzać. Jednak wydaje mi się, że warto pochylić się nad tematem bez toczenia piany i zbędnych emocji, a najzwyczajniej zweryfikować dane i wyrobić sobie opinię.